Byłem wczoraj u swojej dziewczyny. To jest taki dom, który ma drzwi na piętrze, więc trzeba na początku wejść na schody. I na tych schodach właśnie sobie siedziałem. Była tam rodzinka, moja dziewczyna oczywiście i pewien wuja przyniósł mi cukierka. Uznałem, że nie będę taki i go wezmę. Już wcześniej odmówiłem loda, odmówiłem ciasta, odmówiłem nawet dżemu. Siedzę na tych schodach, patrzę na tego cukierka, sobie myślę, a dobra, zjem. Rozpakowałem go szybko, wziąłem go do ust i był taki kurwa słodki, że sobie nie zdajesz z tego sprawy. Nie musiało minąć dużo czasu, żebym zrozumiał, że to była głupia decyzja i od razu poczułem zmiany w swoim własnym samopoczuciu. I nie mówię tu o samopoczuciu fizycznym, tylko właśnie o psychicznym, ponieważ to, o czym mówię, ma naprawdę ogromny wpływ na twoje zdrowie psychiczne. Ale niestety w dzisiejszych czasach wiele ludzi o tym zapomina i cały czas próbuje naprawić siebie, jednocześnie robiąc coś, co po prostu sabotuje ich psychikę. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, pierwszy link w opisie. Również wstawiam tam filmiki i myślę, że mogą Cię zainteresować. Przedstawię Ci dzisiaj trzy badania, tak abyś mi na pewno uwierzył, ponieważ wiem, że wiele osób ma ciężko uwierzyć po prostu w moje słowa. Dlatego popieram to wszystko badaniami, tak żebyś mógł być pewny. Mężczyźni spożywający więcej niż sześćdziesiąt siedem gram cukru mieli większe ryzyko wystąpienia depresji po pięciu latach o dwadzieścia trzy procent niż grupa mężczyzn, która nie jadła więcej niż czterdzieści gram cukru. Dziennie oczywiście. To tłumaczy nam, że cukier i jego nadmiar prowadzi do depresji. Może nie powiem Ci teraz, że o tak, przez cukier wpadłem w depresję, ale mogę Ci powiedzieć na pewno, że za każdym razem, gdy idę na jakąś imprezę, idę na randkę ze swoją dziewczyną i decydujemy się na jakiś deser, to zazwyczaj wracam z tej randki lub imprezy, gdy nażarłem się rzeczywiście tego słodkiego, taki leniwy i taki ze średnim humorem. Nie wiem, jak do końca na- nazwać ten humor. To nie jest coś takiego, że ja jestem smutny, wkurwiony. To jest bardziej coś takiego, że taka nicość. Nie wiem, można to porównać do apatii? Jestem po prostu taki... Ech, po co? Serio, zrozumiałem, że to mi niszczy okazję, to mi niszczy spotkania. I mimo tego, że badanie było na temat długoterminowych skutków cukru, to ja Ci mówię o krótkoterminowych. Zauważ siebie następnym razem, gdy będziesz jadł coś słodkiego, że Twój humor od razu się zmieni. Może nie od razu, może po pięciu minutach, może po trzydziestu. W moim wypadku to zawsze idzie właśnie w kierunku takiej apatii i rozleniwienia. Zauważ w sobie, w jakim kierunku to dąży. Badanie na szczurach wykazało, że dieta bogata w cukier prowadzi do osłabienia funkcji poznawczych takich jak pamięć i zdolności do uczenia się. Za każdym razem, gdy próbuję zrobić coś produktywnego po posiłku albo słodkim, albo chociażby bogatym w węglowodany, czyli takie rzeczy jak chleb, nawet ryż, ziemniaki, makarony, to czuję opór. Gdy czytam książkę, czuję, że gubię się w słowach, które właśnie czytam.
Gdy nagrywam filmik, czuję opór, gdy mówię, ponieważ gubię się we własnych słowach. Gdy próbuję medytować, odlatuję po wszystkich częściach świata. I szczerze, dopiero gdy to odstawiłem, zrozumiałem, co to znaczy być produktywnym. Co to znaczy umieć się skupić. Dosłownie. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o twoje skupienie. Naprawdę. Jeżeli podejrzewasz u siebie jakieś A D H D, problemy ze skupieniem, to pierwszą rzeczą, jaką powinieneś zrobić, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście się z czymś takim mierzysz, to odstaw cukier. Odstaw rzeczy słodkie, ogólnie odstaw węglowodany. W ten sposób uzyskasz, może nie pełnię, ale naprawdę odzyskasz sporo potencjału swojego własnego mózgu do pracy. I ostatnia już rzecz na dzisiaj to lęk. Badanie na gryzoniach pokazało, że spożycie dużych ilości cukru zwiększało reakcje lękowe u zwierząt poddanych stresującej sytuacji. Na co dzień jestem już spokojny. Lęk nie jest dużym problemem w moim życiu, a kiedyś był, naprawdę. Ale wczoraj, gdy zjadłem tego cukierka, poczułem, jak dosłownie pompuje się we mnie lęk, pompuje się we mnie taki stres. I to nawet nie z powodu jakiejś specjalnej sytuacji, ale ogólnie. Mój mózg zaczynał szukać powodów, żeby się stresować, żeby czuć lęk. I ja to łączę właśnie z tym cukierkiem. Dosłownie zauważyłem, że po zjedzeniu tego to była jedna z reakcji mojego organizmu, mojego mózgu właśnie na ten cukier. Wiadomo, nie utrzymywało się to długo i nie sprawiło to, że teraz będę zlękniony przez cały tydzień, ale to powinien być game changer dla osób, które mierzą się z tym lękiem każdego dnia. Jeżeli czujesz, że lęk przejmuje twoje życie, to również powinieneś uważać na to, co trafia do twoich ust. Ponieważ właśnie w ten sposób ludzie sobie nasilają to. Tak samo jak ja kiedyś. Praktycznie przez to wpadłem w ogromny lęk, który sabotował moje relacje. Jedna z najważniejszych rzeczy, jaką wtedy zrobiłem, żeby to naprawić, to była poprawa diety. Chodziłem wtedy na siłownię, a raczej zaczynałem. Dalej chodzę. I uznałem, że wtedy wymówka, że kaloria to kaloria, jest ok. No i zacząłem jeść ciastka, ciasta i tak dalej. Jakieś, nie wiem, słodkie rzeczy. I naprawdę nie, nie potrzebowałem dużo czasu, żeby od razu to odczuć na moim zdrowiu psychicznym. Czytałem książki, szukałem różnych sposobów, a to wszystko leżało w diecie. Co teraz? Teraz masz powiedzieć sobie na głos, że przez następne trzydzieści dni będziesz redukować cukier. Dlaczego przez trzydzieści dni? Przecież to ma negatywne skutki, chcemy na zawsze opuścić cukier. No właśnie, twój mózg jak zrozumie, że robisz to tylko na trzydzieści dni, to będzie mu z tym dużo łatwiej. Skup się na pierwszej części dnia. To jest rada ode mnie. Tak byś do popołudnia, wczesnego popołudnia nie zjadł nawet żadnego węglowodana. Poszukaj sobie keto śniadania, czy coś takiego w internecie. Naprawdę są zajebiste przepisy i jest to coś pysznego. I równie dobre będzie, jak zamienisz żelki na owoce, biały cukier w herbacie na miód. Takie wybory również wniosą ogromne pozytywy do twojego życia. Ponieważ uwierz mi, to co ty dostajesz w miodzie różni się od tego, co ty dostajesz w białym cukrze. I jeżeli miałbyś porównywać swoje samopoczucie po łyżeczce miodu, a po łyżeczce cukru, To byłaby naprawdę ogromna różnica. Miód jest bardzo zdrowy, owoce są bardzo zdrowe, dlatego jedz je, jak najbardziej. Ale takie rzeczy jak żelki, które niby mają trochę witamin, ale mają najebane tyle cukru, że to szok, wcale nie są dla Ciebie dobre. Za trzydzieści dni obiecuję Ci, że jeżeli rzeczywiście do popołudnia nie będziesz jadł żadnych cukrów, żadnych węglowodanów, a potem rzeczywiście nie będziesz się objadać jakimiś tortami, ciastkami i tak dalej, tylko postawisz na naturalnie występujące cukry, poprawisz swoje zdrowie psychiczne. Obiecuję Ci to, że za trzydzieści dni będziesz dużo spokojniejszy, szczęśliwszy i będziesz miał dużo łatwiej na bani. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie. Ten filmik miał się odbyć na dworze i okazało się, że jest kurwa burza. <laughs> Pamiętaj o tym, bez do opisu i wejdź na mojego Instagrama i zobaczyć, co ja tam wstawiam. Widzimy się w następnym filmiku.